Dziś rano stanąłem przy lodówce i nie potrafiłem wybrać, co zjeść na śniadanie. Jajka czy owsianka? Chleb czy jogurt? Stałem z otwartymi drzwiami i patrzyłem w przestrzeń, jakby ktoś miał mi dać znak. Ale znak nie przyszedł. I zamiast śniadania przyszła frustracja. Znasz to? Niby prosta sprawa, a czujesz się, jakbyś miał rozstrzygać coś wielkiego. Nie chodzi o decyzje życiowe. Chodzi o wybór ubrania. O to, czy odpisać teraz, czy później. O to, gdzie pojechać, co kupić, co zjeść. A mimo to wszystko wydaje się za trudne. Za ciężkie. Zbyt wymagające. I wtedy pojawia się głos w głowie, co się ze mną dzieje? Przecież kiedyś byłem zdecydowany. Przecież kiedyś potrafiłem działać szybko. A dziś każda decyzja to jak przejście przez gęsty las. Krok po kroku. Bez pewności. Z wątpliwościami. I często kończy się na tym, że nie robisz nic. Albo robisz coś na szybko, bez przekonania. Bo chcesz to po prostu mieć z głowy. To nie jest brak kompetencji. To nie jest lenistwo. To zmęczenie odpowiedzialnością. Za dom. Za dzieci. Za pracę. Za relacje. Za to, żeby wszystko działało, nikt się nie zawiódł, niczego nie zabrakło. I w tym wszystkim ty. Z setkami decyzji do podjęcia każdego dnia. Małych, szybkich, ale obciążających. Bo nawet, jeśli to drobiazgi, one się kumulują. I pewnego dnia budzisz się i nie potrafisz wybrać nawet tego, jaką koszulkę założyć. Bo twój system decyzyjny jest przeciążony. Bo twoje wewnętrzne ja nie ma już miejsca na czucie. Jest tylko tryb funkcjonowania. Tryb ogarniania. I kiedy trwa to za długo, pojawia się bezradność. Pamiętam moment, w którym w sklepie stałem 5 minut przed półką z pastą do zębów. Nie mogłem się zdecydować. Nie dlatego, że to takie ważne. Ale dlatego, że tego dnia podjąłem już tyle innych decyzji, że ta jedna była po prostu ostatnią kroplą. I wtedy zrozumiałem, ja nie jestem słaby.
Ja jestem zmęczony. I potrzebuję, żeby ktoś inny czasem wybrał za mnie. Albo żebym ja sam pozwolił sobie na wybory spontaniczne, intuicyjne, lekkie. Bo nie każda decyzja musi być optymalna. Nie każda musi być przemyślana w 5 krokach. Nie każda musi się wszystkim podobać. Czasem wystarczy zapytać siebie, czego chcę teraz. Nie, co będzie mądrzejsze. Nie, co wypada. Tylko, co da mi ulgę. Co sprawi, że poczuję choć trochę lekkości. Może dzisiaj warto wybrać nie to, co najlepsze. Tylko to, co najmniej męczy. Może dziś twoje ciało i głowa nie potrzebują odpowiedzi. Tylko spokoju. I świadomości, że to w porządku nie wiedzieć. To w porządku czuć się przeciążonym. To w porządku potrzebować przerwy od decyzji. Bo nawet najbardziej zdecydowany człowiek potrzebuje czasem po prostu oddechu.